Stary, dzisiaj to będzie kurwa totalna petarda.
Eh, no, wiesz co, tylko że może być problem, no, z tym tematem kolumbijskim.
Jaki problem? Nie no, ku... nie no kurwa, jak Alfred nie załatwi, to Kuba załatwi kurwa, a on to zawsze załatwił taki towar, że totalnie, ale to totalnie picobello. Mi się wydaje, że powinno się udać.
A jak będziemy mieli farta, to tak, no. Ale wiesz, ja tu się o ciebie martwię, to nie wiem, czy słyszałeś, ale te twoje, te medaliki, kurwa, twoje, to wiesz, na niektórych to różne pieczęcie widnieją, no.
No oby, oby. O co? E, tam wyjebane.
Tak, wyjebka, wyjebka.
Szatan jest moim sprzymierzeńcem, a nie. Ej, ty, gdzie oni ogólnie są? Już mieli tu czekać.
Mieli być tu, kurwa. E, no ale jak widać ich nie ma oczywiście.
No.
Ty, patrz jakie jajo, co tam jest, kurwa.
By... Właśnie bez kitu też wisiało.
O, może to jakiś znak, kurwa, od twojego sejtanika.
Nie wiem, kurwa, co to jest.
<laughs>
A ty to... Nie. Ja naprawdę...
Ile można na te kondony, kurwa, zużyte czekać, no.
No ale ja bardziej rozkminiam to, skąd w ogóle, kurwa, się wyczasnęła ta maska.
Mm. Chuj wi. Chuj wi, ale szczerze, ja to tylko o temacie myślę. <laughs>
Myślisz, żeby sobie jaja z tego robili, podkładając maskę?
Um, powiem tak, jak to ich sprawka. Um,
Ale kurwa, od godziny czekamy na pajaców.
nie wiem, nie wiem, kurwa, ale wiem jedno. Jeśli to oni, to mają, kurwa, przejebane.
A jeszcze do ogniska, kurwa, trzeba dojść, to chuj, już totalne. Stary, dobra, ja wiem, podejrzewam, gdzie oni mogą być, więc pójdę ich poszukać. Ale ogólnie jestem ciekaw, czy znasz historię, kurwa, tego lasu.
No tak średnio bym powiedział.
Dosłownie ty kminisz to, że jacyś sataniści urzędowali tutaj i że ponoć, ponoć znajduje się jakiś budynek, jakiś budynek totalnie opuszczony, w którym są te obrzędy e, jakby robione i dosłownie kilku ludzi się tu ponoć powiesiło, zabiło i potem dosłownie jakieś rytuały były robione na tych ciałach, żeby przejąć kontrolę, żeby szatan przejął kontrolę.
Uhu.
Ja pierdolę, chore totalnie, nie?
No człowieku.
W ogóle wiesz co, kusi mnie, żeby to założyć.
Ha, chłopy, a tobie od tej maski to czasem nie za bardzo odpierdala?
Skądże?
Mm.
Powiem ci, że mam pewną miejscówkę, w którym oni mogą być. I się teraz tam wybierzemy.
To?
Ale wiesz co?
Ha.
Ja się tam wybiorę, a ty sam. Siema.
Pierdolę, co za kurwa jebany zjebno. Aż mu do reszty kurwa od tego satanizmu chyba odpierdoliło, kurwa. Ja bym go dorwał, no. Ha. Ja pierdolę, gdzie ja kurwa jestem, no. A kurwa, a może i ten pajac miał rację? No też w sumie nie, no kurwa, pierdolił kondom, no. Pierdolił jak chuj. Ach.
No wstawaj, wstawaj.
Ty pojebana kurwa dziwko, no co ty kurwa oddupcasz?
Jak to co? Chyba nie wiesz wszystkiego, kto przed tobą stoi.
No chyba doskonale wiem, pojebie skończony, no.
Co? Za bardzo...
Co ty kurwa oddupcasz z tą maską?
Za bardzo jeszcze nie uciekniesz z tymi rękami związanymi, bo nóżki też związałem. Nie wiesz, co to oznacza?
Żebym ci zaraz kurwa nie wykurwił, no. To ci połamię tę maskę prosto na ryju.
Wypierdoli... Nie wiesz, co oznacza ten znak?
Ty kurwa pojebany zjebie, ty.
Ja, ty jesteś naprawdę, ty jesteś naprawdę chory. Dalej jednej ważnej rzeczy nie rozumiesz.
Tak?
Pierdoliłeś coś wcześniej temu swojemu pajacowi o jakiejś pieczęci.
O, co? Z Lucyferem może gadam?
Ma to.
A?
Ma to swoją pieczęć, ale nie.
A?
Nie chodzi mi o to, bo nie jestem Lucyferem. Jestem Azazel. Moim celem, moim,
Razel kurwa, nie przestań pitolić kurwa.
moim celem, wiesz, jaki jesteś zły, wiesz, ile w swoim życiu zrobiłeś złego. No, no chyba się rozumiemy.
Haha, ile zrobię?
Wiesz sam, gdzie się zobaczymy po śmierci.
Tak? Spoko.
Szatan sam powiedział, Bartosza ciało to jest jedno, ale wiesz, jaki banał jest przejęcie jego ciała, kiedy w nas wierzy, kiedy nosi naszyjnik z pieczęcią i to jeszcze moją?
Ha.
Ajajaj.
Czubku, pożałuję.
Wiesz, co się, wiesz, co się wydarzy, jak nałożę na ciebie naszyjnik i skończę modlitwy z rytuału?
Ciekawy jestem, co?
Szatan wniknie w ciebie.
Proszę bardzo.
No to co? No to go. Zaczynamy zabawę.
Kurwa, ty skurwysynu. Pierdolę, zabieraj to gówno ode mnie.
A, no to co? Zaczynamy zabawę?
Ko kurwa właśnie ci ta maska typie.
Wiesz co, naszyjnik pozwala wyłącznie opętać daną osobę i pozwala łatwo przejść na tą osobę. Jednakże maska pokaże szatanowi drogę i to, gdzie ma iść.
Ty pojebie skończony.
Zaczynajmy zabawę.
To dobrze.
Amino.
Azaza, Amino, Azaza, Ami...
Kurwa, kurwa. Ty kurwy synu pojebany, że ja ci kiedyś kurwa dorwę. Kur.
Sebuś, Sebuś, kończymy rytuał. Sebuś, kurwa, gdzie jesteś, gnido? Gdzie jesteś, kurwa, gnido? Dołączysz do szatana tak czy siak? Ci kurwa jebana znajdę.
Ciąg dalszy nastąpi.